Reprint numer trzy tysiące sto trzy. Strona trzysta trzydzieści jeden. Kto jest godzien? W wizjach objawienia czytamy o wspaniałym zwoju w prawej ręce Wielkiego Króla, który siedzi na tronie wszechświatowego panowania. Ten zwój jest pełną mocy reprezentacją boskiego planu, istniejącym oryginalnie tylko w umyśle Bożym i który nie mógł być ujawniony ludziom, dopóki ktoś nie był znaleziony godnym do otworzenia pieczęci i wystawienia go na widok. Ale nikt w niebie ani na ziemi nie był w stanie otworzyć zwoju ani spojrzeć na niego, dopóki nie przyszła jednostka, którą objawiciel opisuje jako lew, mocarz z pokolenia Judy, korzeń Dawidowy, o którym dane jest następujące świadectwo. Ty jesteś godny, aby wziąć zwój i otworzyć jego pieczęcie, gdyż Ty byłeś zabity i odkupiłeś Bogu przez swoją krew wszelki rodzaj i ludzi, i narody, i uczyniłeś ich Bogu królestwem i kapłanami, i oni będą rządzili na ziemi. Pomijając odsłoniętą obietnicę zapisaną na zewnątrz zwoju o zbawieniu przez nasienie niewiasty, nic nie mogło być znane z wspaniałego planu ludzkiej restytucji, dopóki Syn Boży, pozostawiwszy chwałę duchowej natury, wziął naszą naturę i poprzez ofiarę z samego siebie odkupił nas od śmierci. Potem, mając Jego sprawiedliwość przypisaną nam przez wiarę, zostaliśmy zaliczeni jako godni do zaglądania do zwoju, w miarę jak On otwiera jedną pieczęć po drugiej. Wielko była łaska zlana na mocarza z pokolenia Judy w dozwoleniu mu na otworzenie pieczęci, na wykonywanie i czynienie znajomymi wielkie plany nieskończonej miłości. Wielki jest przywilej tych, którym jest dozwolone na spoglądanie na nie, w miarę jak pieczęcie są otwierane. Nie jest tutaj jednak naszym celem, aby zajmować się poszczególnymi symbolami odnoszącymi się do otwierania pieczęci, ale raczej o tym, co oznacza godność w nas do spoglądania do zwoju i jaka łaska Boża dla nas jest zawarta w tym przywileju spoglądania. Znajomość boskich celów należy się tylko tym chętnym i zdolnym do współpracowania z Nim w ich rozwijaniu, gdyż Bóg nie objawia swoich planów do prostego zadowolenia próżnej ciekawości.
Po pierwsze więc, jeśli będziemy chcieli zrozumieć, co jest objawione w tym zwoju, musimy mieć wiarę w to, co jest napisane na jego zewnętrzu. W obiecane odkupienie przez drogocenną krew Chrystusa. I musimy szczerze pożądać znajomości szczegółów boskiego planu, aby gorliwie współpracować z nim. Innymi słowy, potrzeba gorliwego badania, wypływającego z serca wdzięcznego za obietnicę życia poprzez Odkupiciela. Panie, co chcesz, abym czynił? Tacy i tylko tacy są godni do poznania. I tylko tacy przyjdą kiedykolwiek do zobaczenia, w sensie zrozumienia i docenienia głębokich rzeczy, które Bóg zapisał wewnątrz zwoju. Tacy są powoływani zgodnie z boskimi celami, do bycia nauczonymi prawdy i służącymi jej. Tacy są sprawiedliwymi, dla których światło, prawda jest posiane. Taka była postawa naszego Pana, gdy powiedział: Oto idę, abym czynił, o Boże, wolę Twoją. On był cichy i pokornego serca i zawsze chętny do bezwarunkowego posłuszeństwa woli Bożej. I to do tych, którzy są równie pokornymi. On był posłany, aby głosić dobrą nowinę, otworzyć im zwój. Poprowadzi cichych w sądzie, a nauczy pokornych drogi swojej. Jeśli ktoś ma te dowody godności, to obeznanie z prawdą. Niech cieszy się w swym przywileju i przez swoje uczynki niech okazuje swą ciągłą godność. Ta godność jest pożądana nie tylko na początku, ale podczas całego postępowania ścieżką światłości. Jeżeli nie okażemy się godnymi podczas różnych doświadczeń zsyłanych od czasu do czasu, nie możemy postępować tą ścieżką światłości i jeśli niewierni nie pobudzą się ku większej pilności i czujności, światło, które obecnie znajduje się w nich, stanie się ciemnością. Och, jak wielką, jak intensywną musi być ciemność tego, kto odrzucił światło. Kiedy zauważymy, że chwalebna nadzieja, która dawniej pobudzała nasze serca, oddala się, a prawda, na której budowaliśmy tę nadzieję, zaczyna wydawać się starą pieśnią lub próżną opowieścią, albo przeżytkiem przeszłości, który w każdej chwili może być zastąpiony przez jakiś wiarygodny podstęp błędu, który nasz przebiegły przeciwnik może z przyjemnością podsuwać jako postępową boską prawdę.
To niech to będzie wskazówką, która powinna pobudzić każdego, kto ją zauważy, aby zdał sobie sprawę z faktu, że pogrąża się w ciemności. Ciemności, która będzie stawała się coraz głębsza w miarę, jak będzie się ześlizgiwał i zsuwał z właściwej drogi. Przez całą drogę, jak powiedzieliśmy, będziemy przeżywali doświadczenia dane, aby udowodnić naszą godność do przechodzenia z wiedzy w wiedzę i z łaski w łaskę. Kto jest godnym? Godnym otrzymania prawdy, godnym trwania w prawdzie, godnym cierpienia i znoszenia trudności jako dobry żołnierz prawdy i ostatecznie zostania wywyższonym do mocy i wielkiej chwały, gdy prawda i sprawiedliwość zostaną wywyższone na ziemi i ich chwalebne zwycięstwo się rozpocznie. Jezus powiedział: kto chce za mną iść, niech zaprze samego siebie, a niech bierze krzyż swój na każdy dzień i naśladuje mnie. Na samym początku naszego biegu każdy z nas stanął w obliczu krzyża. I gdybyśmy nie podjęli go, nie bylibyśmy policzeni jako godni nawet do spoglądania z rozumnym docenieniem w drogocenne prawdy boskiego planu. W miarę jak stawiamy kolejne kroki i znajdujemy prawdę jako coraz bardziej drogocenną, słodszą niż miód z plastra miodowego, otrzymujemy te dodatkowe dowody ciągłej godności i powinniśmy się wielce radować w nich jako takich. Nasze posiadanie tych prawd dowiodło naszej pokory w stopniu wystarczającym do odrzucenia popularnej teologii nominalnego Kościoła i do bycia policzonymi jako heretycy, zdrajcy, fanatycy, dziwacy, czy jakkolwiek inaczej nasi byli przyjaciele swej ignorancji mają przyjemność nas określać. I to dowiodło, że jesteśmy pokornymi, wystarczająco do chętnego znoszenia tej hańby dla wielkiej radości zdawania sobie sprawy z pańskiej aprobaty i z widzenia wiarą wielkich błogosławieństw odłożonych dla nas, jeśli będziemy wiernymi aż do końca. Ale kto mniema, że stoi, niechże patrzy, aby nie upadł. Gdyż wiele prób danych do wypróbowania naszej ciągłej wierności będzie nagłymi i ostrymi. Świat, ciało i diabeł wspólnie spiskują do zwodzenia, usidlania i przezwyciężania nas. Świat będzie prezentował swoje ułudy przez przyjaciół lub żony, lub mężów, lub dzieci.
Oni spróbują wkroczyć poza jasno określoną linię, którą wytyczyliście pomiędzy sobą a światem. Następnie ciało stanie się znużonym w walczeniu dobrego boju wiary, zmęczone zniewagami ze strony świata,
Zmęczone wyobcowaniem od byłych przyjaciół i zmęczone samozaparciem, poświęceniem i życiem pełnym codziennego noszenia krzyża. Następnie, jeśli skręcicie na bok, aby przez chwilę porozmyślać nad tymi sprawami, diabeł szybko dostrzeże swoją sposobność i chytrze wymyśli jakąś próbę specjalnie dostosowaną do waszego szczególnego stanu umysłu i zaczynacie doświadczać kryzysu, którego rezultat dowiedzie dokładną siłę waszego poświęcenia Bogu i Jego prawdzie. Na te doświadczenia Bóg dozwala i nawet pragnie, aby przychodziły na nas,
abyśmy mogli być kompleksowo zbadani,
albo godnymi, albo niegodnymi tej wielkiej nagrody, którą ma dla tych, którzy pozostaną wiernymi aż do śmierci. Pan szuka swych drogocennych klejnotów. Wiele z nich jest w rzeczywistości nieoszlifowanymi diamentami. Prawdziwym diamentem jest szlachetny, lojalny, wierny charakter, poświęcony i bezkompromisowy w swej lojalności Bogu. Czasami okoliczności życia pozbawiły takich edukacji lub kultury i pozostawiły im środki zaledwie wystarczające na zaspokojenie najbardziej podstawowych życiowych potrzeb. Ale bez względu na to, boskie oko spoczywa na nich. To charakter jest tym, czego on szuka. I w odpowiednim czasie, gdy ten charakter będzie wystarczająco rozwiniętym, utwierdzonym, wypróbowanym i dowiedzionym godności wywyższenia, on może i doda do niego wszelkie zaszczyty znajomości, mądrości, łaski i piękności. Ale na początku on podda go wszelkim niezbędnym próbom. Jeśli on będzie prawdziwym diamentem, to otrzyma i przekaże innym światło boskiej prawdy. Nic tak chwalebnie nie odbija światła jak diament. I nic tak chwalebnie nie odbija prawdy, jak godny charakter prawdziwego i wiernego świętego. Innym sposobem wypróbowania diamentu jest poddanie go pod nacisk.
Jeśli jest on prawdziwym diamentem, to on wytrzyma to ciśnienie, gdyż diament jest najtwardszą znaną materią. A jeśli to nie jest prawdziwy diament, to on rozpadnie się na kawałki i w ten sposób udowodni swoją fałszywość. Tak więc Bóg dozwala nam na wchodzenie pod ciągłe ciśnienie lat, trudów, dbałości i samoofiary, aby zobaczyć, jak wytrwałymi będziemy. I błogosławiony jest taki diament, wypróbowany charakter, który wytrwa do końca. Czasami próby przychodzą na sposób prób wiary i jesteśmy powoływani do doświadczenia samych siebie, czy jesteśmy w wierze, kiedy pewne subtelne błędy są nam przedstawiane jako głęboka prawda. Ale jeśli znamy głos dobrego pasterza, nie będziemy łatwo zwiedzeni. Pamiętamy natchnioną radę. Do zakonu i świadectwa, jeśli nie mówią według tego słowa, to jest tak dlatego, że nie ma w nich światłości. I do zakonu i do świadectwa się udajemy, gdy bezwarunkowo ufamy na nich jako na nieomylnych naukach Ducha Bożego. Jest nam dane dotrzeć do określonej, jasnej i autentycznej doktryny. Nie jesteśmy pozostawieni w wątpieniu odnośnie tego, co jest prawdą, ale jest nam umożliwione, abyśmy dali poważne biblijne podstawy dla nadziei, która jest w nas, na której to nadziei ośmielamy się bezwarunkowo złożyć naszą wiarę i z pokorną śmiałością skutecznie odpierać ataki błędu. Ale och, jak umarłymi dla egoistycznej ambicji, jak w pełni poświęconymi woli Bożej my musimy być. Dlatego, drogo umiłowani, w miarę jak zdajemy sobie sprawę, że do tej pory Bóg uznawał nas za godnych do patrzenia na zwój Jego planu, który został odpieczętowany dla nas przez naszego błogosławionego Pana Jezusa, lwa z pokolenia Judy, udowadniajmy naszą godność do trwania w spoglądaniu w Niego i do czytania cudownych spraw Jego prawa przez wierne posłuszeństwo i lojalność Jemu we wszystkich sprawach. Nie nie doceniajmy naszego wielkiego przywileju bycia uznanymi za godnych cierpienia pewnych hańb i pewnych trudności, jako dobrzy żołnierze dla sprawy prawdy, a także do bycia uznanymi za godnych posiadania pewnej części w błogosławionej służbie odbijania światła boskiej prawdy.
Udowadniajmy, że jesteśmy klejnotami najrzadszej wartości, rzeczywistymi diamentami, szczerze przyjmującymi i przepięknie przekazującymi innym światło prawdy i wiernie znoszącymi najsroższe naciski, na jakie Bóg może dozwolić, aby przyszły na nas, gdyż jeśli będziemy wiernymi w tych małych rzeczach, w odpowiednim czasie będziemy policzeni godnymi także do królowania z Chrystusem w mocy i wielkiej chwale. Nie bądźmy jako niektórzy, którzy mają zaledwie troszkę dobrej ziemi na powierzchni naszych serc, podczas gdy całe ich serce jest w rzeczywistości twarde i kamieniste. Pozwólmy dobremu nasieniu boskiej prawdy wniknąć i głęboko zakorzenić się, a następnie pozwólmy mu rozwinąć się w świetle i przynieść swe obfite owoce ku chwale Mistrza. W ten sposób będziemy zaliczeni godnymi oglądania Króla w Jego piękności i życia i królowania z Nim jako Jego umiłowana oblubienica i współdziedzice. A gdy głosy mnóstwa przypiszą błogosławieństwo, cześć, chwałę i moc godnemu barankowi, który był zabity, to oni także zakrzykną: weselmy się i radujmy się, a dajmy mu chwałę, bo przyszło wesele barankowe, a małżonka jego nagotowała się.